Cześć, cześć, z tej strony scrapKarolka. Dzisiaj wykonamy następną kartkę pop-up. Jeśli jesteście ciekawi, zapraszam Was do oglądania i zostania na moim kanale. Nasza kartka komunijna będzie wykonana na podstawie zmagań mapkowych u Euniki w Artemisji. Natomiast środek będzie wykonany przeze mnie. Nie znalazłam na internecie takiego rozwiązania, aczkolwiek jak wiecie, jak internet wielki, tak wygląda jak studnia bez dna. Więc może ktoś wpadł na ten pomysł, bo ile głów, tyle pomysłów. Ale chciałam się z Wami tym sposobem podzielić. I do wykonania tej karteczki będziemy potrzebować bazy. Ta baza ma rozmiary 14,5 na 14,4. A dlaczego jest różnica tego milimetra na jednej stronie? Ponieważ tutaj robimy bigowanie, już Wam pokażę, robimy bigowanie w dwóch miejscach i to akurat to jest to 2 mm, które odetniemy i od góry naszej bazy, i od dołu naszej bazy. Ponieważ tu musimy mieć miejsce, jak wiecie, tekturka w swoją grubość, więc żeby nam ta kartka się tu swobodnie zamykała, tu to te 2 mm muszą zostać. Ja już sobie powycinałam, aby było szybciej po prostu, aczkolwiek ja Wam podam wszystkie wymiary, żebyście wiedzieli. Będziemy potrzebować taką cieniutką niteczkę, więc wezmę właśnie taką złotą nitkę. Kartka będzie do koperty, także ona też nie będzie jakaś bogata, ale myślę, że środek nadrobi wszystko. Może zacznijmy od tego środka naszego, to sobie odłożymy. Tutaj, tutaj i tutaj. Ok. Zacznijmy sobie od środka. Do naszego środka będziemy potrzebować dwóch kółek. One mają średnicę 8,2 mm. I jak widzicie, ja tutaj, zaraz Wam powiem dokładnie na jakim tu, tak z 7 mm zbigowałam oba kółeczka. I tutaj mamy kółko, w którym też jest obcięty dół, ponieważ jak będziemy mieć tą naszą karteczkę, to żeby tutaj ten tył był też w miarę ozdobny, bo tutaj się znajdzie właśnie nasza tekturka. Mikołajku, idź tam do taty, dobra? Dobra, i zaczniemy od tego, że musimy sobie skleić równo te nasze bigowania tutaj. I to kółeczko musi być równo zbigowane. Więc sklejone. Musimy równo skleić.
Aby ten nasz element się tu mógł fajnie, fajnie otwierać i zamykać, żebyśmy go mogli przymocować właśnie do środka na te bigowanie. Dzisiaj mam mojego dokazywacza. W ostatnim filmiku Wam powiedziałam, że nie będę ukrywać tego, że mam dzieci w domu, więc jak będziecie tu słyszeć jakieś odgłosy, krzyki, śmiechy bądź coś innego, to proszę się tym nie przejmować. Tak, ja Wam pokażę tu. Tutaj mamy właśnie, będzie, te skrzydełka nam są potrzebne do tego, aby właśnie przymocować to właśnie w naszym łączeniu. Ok, ale myślę, że pierwsze sobie ozdobimy to kółeczko, później go wkleimy. Tu mamy to. Dobra, troszkę to smarujemy, żeby tu nam się fajnie... Ok. I tak, przykleimy, żeby tak równo było tutaj nam. Dobra. To będzie tak jakby tył. Tu będą wklejone życzenia, tu będzie tył. A tutaj z tej strony chciałam zrobić kółeczko, ale popatrzcie, no to tak wydaje mi się, że lepiej wygląda ta tekturka na białym. Więc zrobimy ją tutaj. Przykleimy. O, widzicie, jeszcze nam tu zostało troszkę... Aha, bo zapomniałam Wam wspomnieć, tekturka jest embosowana na złoto. Ja to już wcześniej zrobiłam z racji tego, żeby skrócić ten czas, jak Wam mówię, i aby też, żebyście nie musieli słuchać właśnie tych szumów naszej nagrzewnicy. Ok. I tutaj wklejamy. Zobaczymy, może później jeszcze jakimś delikatną taką kompozycją tu gdzieś ozdobimy, nie mówię nie. Dobra. Tu mamy. I teraz smarujemy naszą tutaj, te dwa nasze skrzydełka i musimy pamiętać, aby je wkleić równo właśnie w to miejsce bigowania. Cyk. Dobra. Pamiętajcie o tym, żeby wkleić to na środku, żeby nie było później, czekajcie, żeby nie było później, że jest nierówno. Czekajcie, popatrzę sobie w górę. Ok, myślę, że jest dobrze. Dokleimy tu. No i oczywiście sprawdzimy, czy tutaj bez problemu. No i super. O, jeszcze nam się nie przykleiło. Dobra, przytrzymamy troszkę.
Dlatego pierwsze robimy ten element w środku, ponieważ my tutaj będziemy troszkę te nasze skrzydełka zaklejać później papierem właśnie skrapowym. Chciałam Wam powiedzieć jeszcze, że nasza karteczka będzie zrobiona z kolekcji About You od Agnieszki Janas. Dobra. Ok. Już Wam pokażę. Tak, tu mamy z przodu, no i z tyłu jest tak. Dobra. To niech nam wyschnie i nakleimy sobie właśnie nasze papiery ozdobne w środku. Ja przycinam je o dosłownie 3 mm mniejsze, żeby tutaj została delikatna rameczka dookoła. Ok. Przyklejam również bezpośrednio tekturkę, bez właśnie tego koła teraz, co mamy. Również zdarzyło mi się przyklejać właśnie parę młodą bodajże. Miałam już taką karteczkę z parą młodą. Też bardzo fajnie to wyszło. Tylko że no tak jakoś ta sama tekturka wydawała mi się bardzo mała do tego środka, a tak to bynajmniej będzie fajnie podtrzymana i będzie ją widać. Ok. Druga karteczka. Tu troszkę. Ok. Tak. Czekajcie, coś mnie tu nie pasuje, bo tu pamiętajcie, że z jednej strony jest 1 mm, po 1 mm mniej. Ja wiem, że to 1 mm wydaje się, że nie robi różnicy, aczkolwiek jest to bardzo duża różnica przy karteczce. Dobra. Oliwciu, nagrywam filmik, wiesz? Więc cichutko. Dobra. Teraz możemy się zająć ozdabianiem naszej strony z przodu. Wiecie co? Miałam użyć właśnie takich hostii, ale też mi jakoś tam się nie pasowały. Później właśnie znalazłam w tekturkach tą naszą. Tylko najgorsze jest to, że ja nie pamiętam, z jakiej firmy są te. O, jest. Snip Art?
Takie te, nie wszystkie tekturki właśnie mają podpisane. Nieraz dostaję właśnie w tym takie, ani bez nadruku do końca. Nie pamiętam szczerze powiedziawszy, z czego to brałam, z jakiej firmy. A jak jest podpis na tekturce gdzieś z boku, jest fajnie, bo wiadomo, o co chodzi. Dobra, bierzmy się za złożenie tutaj tej kartki z przodu. Pomyślałam, że tą kolekcję ze złotym połączę. Już raz ją ze złotym łączyłam. Bardzo, bardzo, bardzo ładnie się prezentuje. Dlatego postanawiam to zrobić jeszcze raz, tylko już w innej karteczce. Tamta była na urodziny. Pokażę Wam. Jest filmik mój nagrany. To jest shadow box taki zamykany. I właśnie to jest też z tej kolekcji. No myślę, że bardzo ładnie się prezentuje. Miał się błyszczeć, więc się błyszczał. I z tym złotym bardzo fajnie wyglądał. Dlatego tu też ten złoty wykorzystamy. Dobra. Nasz złoty papier miał wymiary 14,3, 14,2 na 14,1, bo bazę mamy 14,5 na 14,4. Dobra, to naklejamy bezpośrednio. To naklejamy bezpośrednio na naszą bazę. Jak Wam w ogóle się pogoda klaruje? U nas jest brzydko, aczkolwiek nie pada mi tu, więc jest zachmurzone, ale najważniejsze, że nie pada. Dobra, teraz mamy, ja tutaj Wam powiem, że ja sobie wykroiłam kwadrat. Kwadrat. I ja przyłożyłam sobie talerz, odrysowałam tutaj ładnie półkole, żeby tak ładnie to równo wyglądało i odcięłam nożykiem do tapet. I teraz tak, podkleimy sobie to. Dobra. Dobra. Tutaj też jest taka biała rameczka.
Równo, równo. I tu mamy, i to będziemy prawdopodobnie podklejać na kawałku tekturki. Tylko się zastanawiam właśnie, bo ja teraz muszę to niteczką właśnie oblec. Tylko zastanawiam się, czy zrobić to na kółka. Chyba zrobię to na kółka. Dobra, przygotujmy kółeczka pod naszą dziewczynkę komunijną. Ja mam wykrojnik taki do złożenia, już go wcześniej złożyłam, abyśmy tutaj nie tracili czasu. Kółeczko równo, ok. Dziewczynka będzie... Chciałabym, żeby troszkę tych grafik róż było widać. O, więc prawdopodobnie tak ją przykleimy. Myślę, że tak. Ok. I nasze tutaj... Nie wiem właśnie teraz, czy kółeczko też tu... Nie. Tu samą tą kartkę weźmiemy. Okrążymy tą naszą wstążeczką. Zrobimy sobie tak, żeby ona nam się tu coś przyczepiła. Ona jest dość cienka, więc my ją troszkę, no tak z parę razy na pewno tutaj zawiniemy, ale będzie taka bardzo subtelna, tak sądzę. Cyk, cyk. Bardzo fajny efekt będzie dawać. Widzicie, ja ją tak wiążę, o, nie tak jedno na drugie, tylko staram się, aby to tak było w różnych kierunkach, powiedzmy, żeby się nakładała jedna za drugą. Dobra, myślę, że tyle wystarczy. Tak. Jeszcze tu później zrobimy jakąś wstążeczkę. Przykleimy to na tekturce. Na tekturce, tu mam taką większą, ok. Miałam takie ścinki bermaty i nawet będzie fajnie pasowało. Więc obetnijmy sobie tu kawałek. Dobra. Tak. No i tu jeszcze może tu tą damy.
Tu damy taką grubszą. Ta bermata ma bodajże 1 mm grubości. Ja kupiłam jej nieco, nieco więcej. Na początku, gdy robiłam albumy, to właśnie robiłam... Kurczę, troszkę za duża nam wyszła. Musimy przyciąć, bo będzie wystawa. Ja robiłam właśnie na bermacie, potem się zorientowałam, że jest coś takiego jak tektura introligatorska, jest bardziej trwała, tak sądzę. I zaczęłam właśnie na tej tekturze introligatorskiej pracować. Dobra. Kleimy tu. Tak, żeby... O. I tak sądzę, że tą kokardkę damy tutaj. Bo tak będzie tu pusto, a tak ta kokardka będzie w tym miejscu. Myślę, że fajnie będzie wyglądała. Naszą dziewczynkę również podkleimy na... Co my tu mamy? Tu mam jeszcze moje niezużyte kostki dystansowe. One są takie drobniutkie, że czasami ręce opadają, więc nieraz wolę właśnie tą tekturę albo bermatę. Chociaż ostatnio, tak jak mówiłam we wcześniejszym filmiku, jakoś tak przypadły mi do gustu kostki dystansowe od chłopaków Scrap Boys, bo są duże, bo są centymetr na centymetr, a dodatkowo fajnie się ściąga folię ochronną. O, myślę, że tak ta dziewczynka będzie tu wklejona. A, widzicie? Zapomniałam przecież jeszcze, na naszej mapce był napis. Napis mam już wydrukowany. Ten napis będzie się znajdował tutaj na dole. Dobra. Tego już nie będę podklejać na żadnej warstwie z racji tego, żeby mi się ta kartka zmieściła do koperty. Okay. Więc dajmy bezpośrednio. Ta niteczka znowu nie jest taka grubiutka, żeby nam tu jakoś miało to źle wyglądać. Ok. Ja tutaj pozłociłam to takim markerem złotym, aczkolwiek ja to jeszcze pociągnę glossy akcent.
Takim, bo ja <laughs> nie wiem, jakoś mało mi się to tu błyszczy na złoto, więc tak, dobra. I co tu mamy jeszcze zrobić? Napis. Ja już mam wydrukowany napis, łącznie z życzeniami. Życzenia też będą do środka. I dałam napis w kruszynie chleba. Jest, Panie jesteś, tak. Więc dotniemy sobie to. Mamy nasz napis. Ja go tu troszkę w tą stronę tutaj przesunę maksymalnie do ten. I też go podkleję na tekturze. Mam za grubą. Tu mam jakąś fajną akurat taki paseczek. I ta też będzie ok. Dobra. Myślę, że jest prosta ta karteczka, a jakże efektowna. Tylko tu jeszcze się zastanawiam właśnie nad tą wstążeczką, jak ją tutaj zrobimy. Zobaczymy, jak z tą nitką wyjdzie, bo skoro tu jest tak delikatnie, to chyba tą wstążeczkę by pasowało też zrobić taką kokardkę, też taką delikatną. Ok. Troszkę tu. Dobra. I teraz jeszcze tutaj mamy wstążeczkę, którą tą nitkę zrobimy właśnie z niej kokardkę, tylko musimy ją tak raz, może nie tak, cyk, cyk, taką wstążeczkę. Wystarczy, tak sądzę. Myślę ją związać, żeby nam tu nic nie uciekło. Nie podłączyłam kleju na gorąco. Może klejem by to szybciej chwyciło nam. Czekajcie. Ok. Troszkę jest chwycona. No i chyba troszkę tu, o. Tak zrobimy. Wklejmy ją pod nasze kółeczko. Tu. Tu mam szpikulec, troszkę to tam. O, Taka bardzo subtelna jest ta nasza wstążeczka. Tak. Tutaj mam jeszcze dodatki. Nie, chyba nie będę tu dodawać nic dodatkowego. Myślę, że tak karteczka będzie się prezentowała. Jedynie jeszcze właśnie tym glossy byśmy tutaj troszkę podciągnęli, tylko wiecie co, to mi się strasznie mocno zatyka. Czasami właśnie nie chce mi to... O, jest przypchane, ale coś dobra. Ok. Zacznijmy od naszego wianuszka. To jak wyschnie, bardzo ładnie wygląda. Często na kwiatach można zrobić taki efekt rosy. Bardzo fajnie wygląda. To trzeba ostrożnie, bo ten nasz różaniec tej dziewczynki jest bardzo cieniutki. Też nie pomyślałam, mogłam to zrobić, zanim przykleiłam, ale wpadłam na to dopiero teraz przy tworzeniu tej karteczki. Okej, ojku, jeszcze tu uderzyłam. Dobra, jeszcze mamy tu falbaneczkę na sukience. Okej. Jeżeli Wam się podobają filmiki z moimi elementami pop-up, moimi i nie do końca moimi, bo również są inspiracją z innych stron. Natomiast chciałam to zrobić tak, aby były wszystkie te, bynajmniej te, które znam, aby były w jednym miejscu. Dlatego jeżeli chcecie dalej oglądać, jak można stworzyć taką kartkę, to serdecznie zapraszam do subskrybowania oraz do zostawienia lajka i włączenia dzwoneczka, żebyście mogli dostawać powiadomienia. Kartka prezentuje się tak i nasz element w ten sposób. O, tak może. Tu będą życzenia. Myślę, że bardzo fajnie wygląda. Dajcie znać też w komentarzu, jak Wam się ta karteczka podoba. Serdecznie Was pozdrawiam, życzę miłego dnia, trzymajcie się, pa!